Cześć, z tej strony Sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam top trzy moich ulubionych zestawów z sezonu dwunastego LEGO Ninjago Prime Empire. Ogółem, jeżeli chcecie na przykład najlepszy zestaw z sezonu jedenastego lub bądź yy, danego sezonu, to napiszcie w komentarzu lub sobie ja wybiorę, to zostawcie tutaj łapkę w górę i subskrypcję, bo jeszcze brakuje nam jednego suba do czterdziestu subów i ogółem kanał jednak startuje dopiero jutro. Niestety, ale jutro już pierwszy film na kanale Sirek Games. Ja już bez zbędnego gadania zapraszam was do oglądania. Na trzecim miejscu jest oto w tym zestawieniu zestaw LEGO Ninjago. Numer katalogowy siedem jeden siedem jeden dziesięć, znaczy zero. Ogółem fajny zestawik. Jedynie bardzo mi się podoba tutaj ten jakby... Tutaj jest mało figurek, ale ogółem są fajne, bo Kai jest oraz ten Scott, znaczy jakiś, no ten, ten. A, wypadło mi totalnie. I te, tych dwóch jakby robocików, tych, z tych gier jakby. Nie, ogółem zestaw tutaj ląduje na trzecim miejscu, jest fajny bardzo, ale w tym akurat zestawieniu jest najgorszy. Też jest to bardzo fajnie jest to auto zrobione, jeszcze tutaj to te jakby graffiti, naklejki na zderzaku. No, przechodzimy już do drugiego miejsca. Na drugim miejscu jest to LEGO Ninjago, no, numer katalogowy siedem jeden siedem jeden dwa. I ogółem to, co mi się w tym zestawie podoba, jest nawet dużo ninja, bo są trójka, czyli Jay, Lloyd, Zane, na tutaj mój Cole. Też bardzo fajne jest to, że jest Unagami, ten jeden jakby ro-, robocik, po prostu będziemy na niego mówili robocik. Oraz to jest chyba wężon, nie? Tak, to jest wężon, jego awatar jakby. O Jezu, powiadomienie, przepraszam. Yy, dobra. I też ta wieża jest dosyć spoko, podoba mi się. Jest nawet wysoka, jest mała, ale nawet wysoka. I taka fajna, naprawdę. No co, teraz przechodzimy do naszego pierwszego miejsca. Winnera wygrywa całego świata i ludzkość w tym sezonie. Dlatego lecimy. I na tym pierwszym miejscu jest zestaw LEGO Ninjago. Dokładnie numer katalogowego wam tutaj nie, nie, nie pokażę, bo nie mogłem go akurat znaleźć. Ale tak się ten zestaw prezentuje. To jest jeden z popularniejszych zestawów w tym sezonie. To jest sklep dla, dla graczy. A czemu to jest ląduje? Z takiego powodu, że to jest ogółem... No, Jay i Scott to ich nie liczmy, nie? Yy, znaczy liczmy ich, ale najlepszy to jest ten Cole, Nia, różowy ninja jest bardzo ładny. Ten, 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 no nie wiem, co to jest właściwie, który wygląda taki jakby sensei czegoś. Awatar Harumi w więzieniu jakimś i ten zły to jakaś, nie wiem, No to nie jest już robocik, ale będziemy do tego mówili ultra, nie wiem, ultra robot. Bo nie wiem, jak on się nazywa dokładnie, bo jeszcze ten sezon nie wystartował i nie wiem, jak go nazwać akurat. A ten zestaw jest, dla, jest fajny, bo nietypowy. Nie ma takich zestawów jak ten. Oczywiście też fajne są tutaj pozostałości, czyli tutaj ten miecz na samym środku, tam po prawo ten sklep i po lewo to coś, nie wiem, co to właściwie jest, ale dobra. Ogółem zestawik bardzo, nie ma jakoś dużo elementów, ale jest dużo figurek. Co mogę jeszcze powiedzieć? Fajne te trzy zestawiki. Oczywiście na pierwszym miejscu najlepszy, a na trzecim najgorszy w tym zestawieniu. No, ja już mogę was pożegnać. Subskrybujcie mój kanał po więcej materiałów, bo na czterdzieści subskrypcji pokazuję kota. Dlatego zostawcie tego suba, lajka, dzwonek, subskrypcję, jak naciśniecie suba. Obok tego jest dzwonek, dlatego zostawcie to, czyli kliknijcie po prostu. Taki nie widzieliście tego nowego dźwięka, dźwięku ten, naciśnijcie to, to wszystko i będzie taki dźwięk. A w ogóle słyszeliście to? Podobno jak nie zostawicie like, znaczy jak nie zostawicie suba, to przyjdzie do ciebie w nocy goły Kuba. Naprawdę. Dlatego lepiej nie ryzykować. Ja bym zostawił tego suba, lajka i dzwonek, dzwonka, nie? No, ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.